I powiedz swojemu szefowi, żeby po niego przyjechał. I się ciągnij, frajerze jebany w dupę cmokany. Na razie.
Rozpierdolił sobie komputer. No niesamowity człowiek. Dobra, zadzwonię do niego. Zapytam się.
Halo.
Jasiu, kiedy film będzie? Zrobisz to na dzisiaj?
Weź mnie już nie denerwuj. Przed chwilą do mnie dzwonili.
Tak?
No i nie będzie ten, nie wiem, jakiś... No dzwonił do mnie jakiś cymbał i nie wiem, nie potrafi tego zrobić.
Dobra, Jasiu, ja mam do ciebie takie pytanie. Co znaczy stwierdzenie frajerze jebany w dupę cmokany?
<laughs> To ty byłeś, tak?
No.
Ty frajerze jebany w dupę cmokany. Router mi jesteś winny. Jadę do ciebie do nowej chaty i oddajesz mi Huawei'ka tamtego, co sobie kupiłeś.
Nie mam czasu. Tak więc dzięki wszystkim za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę. Biblet hump dla Jasia za to, że sobie chyba router popsuł. No i tyle, no. I pamiętajcie, operatorzy internetu, za każdym razem.